Witam serdecznie na kolejnym odcinku w filmie na tym kanale. Zostawcie na początku łapkę w górę, suba oraz komentarz. Jeśli macie jakieś pytania, odpowiadam. Yy... Dzisiaj no trochę prac yy, takich no ogólnych. Yy... No, ławeczki sobie żyją, już wszystko jest ok. Z dwa tygodnie tu są. Yy. W, w, musieliśmy wyczyścić kojec wczoraj. Było sprzątane. Z racji tego, że sto litrów spadło przez trzy dni w takich ulewach i no i tutaj zalewało od tej strony z podwórka nieco. Ale to już jest w trakcie, w trakcie naprawy. Części są zamówione, będzie, będzie działane. Zresztą ma być teraz okres bezdeszczowy. Yy. No. Dwie miałem na samym początku, te dwie uszkodzone trochę rogi. Ale już jest teraz wszystko ok, no wiadomo. Nie nauczone, nie ten, zaczęły się szurać, skrobać wszystko. Mówię jak jest. Siano, tym razem była siano kiszonka, yy, była zabrana stąd na siano. Przez to, że tam jest kiszonka cały czas dawana, no to coś, coś suchszego chętniej pobierają. Tutaj zaczynamy już coś myśleć jeszcze o drugiej stronie. Kolejne cielaki też tam są w, myśl, w myślach. Pokażę jak te urosły. Tutaj z folię porozciągałem trochę, żeby je poskładać, bo ma być kukurydza. Tak myślę, kwestia trzech tygodni. No mniej więcej około będą tutaj dwie położone pryzmy. I, i z takich ciekawostek idziemy do cielaków. I jesteśmy u cielaków. Tu jest pierwsza, najmłodsza. No najmłodsza ma już sporo. Cieliczka. No ma z miesiąc, półtora. Tu nasze opaski. O, te dwie opasy. Niedługo pewnie będą jałóweczki wyjeżdżać. No bo ta ma już dwa lata. Druga. Ona była szykowana pod jałówkę na wycielenie, ale ale się okazało, że jest niedzielna. A ta ma dwadzieścia jeden miesięcy. Od początku karmiona pod, pod opas. No a, te, a mowa o tych cielaczkach to są tutaj. Taka ta jest taka bardzo H F-kowata, szczudłata.
Ale aby się zdrowo chowały, to najważniejsze. One tu mają około dwóch i pół miesiąca według, według paszportów. Więc jeszcze, jeszcze trochę na mleczku pozostaną. I tym razem tutaj wy-, wy-, wywaliliśmy sobie tak około pół tony śrutu, śruty zbożowej, żeby tutaj była blisko pod drzwiami. Big Baga nam brakło, więc, więc wywaliliśmy tutaj puściutko w oborze. I najprawdopodobniej te będą niedługo schodziły z tego patyka, więc nie wiem, czy przez jakiś czas jeszcze nie będą musiały być tu uwiązane. Ale kwestia... Zobaczymy, jak wyjdzie wszystko ostatecznie. I mniej więcej też jak będą ważyły tamte dwie sztuki. Po jakiej cenie się sprzedadzą, to będziemy myśleć co dalej. Dobra, ja dam siana tutaj cielakom, bo widzę, że wyjadły. I, i się jeszcze odezwę. Przy okazji jestem tu w tej oborze. W przeciągu tygodnia mamy poród tej jałóweczki i, i tej krowki, te obydwie będą się cieliły. No i tutaj też na opas. Ta krowa już trafiła, bo jest niecielna bardzo długo. Przestała być dojona, ale jeszcze podpasiemy ją i, i ta, ta sztuka też jest problematyczna, więc ta też jeszcze się doi, bo jeszcze mleka trochę daje, ale też jest problem z tym zacieleniem. Mimo różnych prób, no tak. Później będzie jeszcze wkładała się ta do ocielenia i ta, więc coś tam trochę jeszcze się w tej oborze z krowami dzieje. One się tak prezentują. Już tam przybyło kilkunastu nowych widzów po ostatnim filmie. Witam wszystkich serdecznie. Może dopiero teraz, mam nadzieję, że dotarli. <laughs> I, i tak, jeszcze zapas był śrutownik, mam chyba zdjęcie, czy... O, proszę. Kotki. No, trochę, trochę zapasu się udało zabrać, bo resztę zboża śrutowaliśmy. O, bardzo fajna śruta zbożowa. No. Zrobiliśmy tym razem cztery tony, czy cztery i pół chyba, ponieważ resztę zboża z góry trzeba było już zabrać. No i wyszło aż tyle. Tutaj wszystko też pełne. Resztę będziemy robić w siano kiszonkę, bo mamy jeszcze sporo potraw do zbierania. Jeszcze tam siano kiszonki. Zapas też jakiś tam jest. Aktualnie jedynym minusem jest dość mały zapas słomy żytniej się okazało, że jednak na trochę tego pójdzie i będzie trzeba gdzieś trochę się wymienić albo dokupić, bo obornika pod dostatkiem u mnie. No. Koło pięćdziesięciu jeszcze jest siano kiszonki, a dojdzie gdzieś jeszcze koło trzydziestu, coś czuję. Tak przeczuwam mniej więcej. O, I nasza kukurydza. Ogólnie rzecz biorąc, nagrywając, zignorowałem tutaj oto działanie. Są dziury przygotowane pod wybieg. Jest bramą. Wybieg do wywalenia obornika. Pierwszy raz udało się tam je tylko zepchnąć jak najbardziej pod ścianę, gdzie było sucho. Tam z dwa metry zostały, dość było świeżego, ale tu już było wywiercone. Trochę teren obsycha i trzeba zatopić słupki i, i zrobić wybieg już. Jest przygotowany wybieg pod też i drugą część. Będzie raz ten, raz ten. A na co dzień będą tylko w kojcach żyły. Tu właśnie u wuja koniczyna rośnie na działce i ukosiłem trochę, bo jest jej tu za dużo. Rośnie za szybko i ukosiłem. Wiem, że można wpuścić, ale ukosiłem ją trochę dla Herefordów. Fajne. Fajny wagon się robi z niej. No i tu też sobie smacznie jedzą. Towar jest ekstra. Naprawdę super. Można wpuścić by, ale wydeptały więcej, tak to się trochę przyjdzie, ukosi codziennie, to fajne, fajne mają naprawdę yy, do jedzenia towarek. Przyjechał też do nas nowy nabytek. Zakupiony został chwytak do bel. On tak się ruszał, to jest na jednym siłowniku zakupiony. Tutaj z ramą osłonną na siłownik. Widziałem tam różne typy ich, ale zdecydowaliśmy się na ten. No, siłownik taki mocny w środku, do ścisku tego. Widzę kalamitki, chyba jest to nienasmarowane zbytnio, bo są czyste, trzeba to wykonać. Posprawdzać jeszcze śruby, te cztery czy tam sześć, ile ich jest. No, normalnie tak jak u nas potrzeba, męska i damska yy, złączka. O. Wczoraj dojechał i, i tak się właśnie prezentuje. Tu są jeszcze cielaki. O, te cztery. Kurde, dzisiaj za dużo tu nic nie widać, ale w programie może uda mi się zrobić tak, żeby było widać je lepiej. Yy. No, wszystkie kupione. Tutaj lada moment. Te dwie już idą na sprzedaż, no bo już Są, mają swój wiek ten. Tu jest tak, e, prawa kupiona, lewy to jest nasz, nasz dobytek. Jałóweczka. Po raz pierwszy od ponad roku ocieliła nam się jałówka u krów, bo zawsze ostatnio były byki. No ostatnio nasza jałówka stoi tutaj przedostatnia. Najmłodsza. Mówię, z maja była w tamtym roku. Od tego roku było parę byków tylko. No i tu jest świeżutki, świeżutki dochowek. Młoda też jałóweczka, więc, więc są dwie. Ona wbrew pozorom ma dopiero tydzień, więc ona nie jest taka mała podług tej y, kupionej. I o. Tak, ta już czeka za mleczkiem, bardzo żywa, żwawa. I, i się prezentują. Wrzucę wam zaraz cały materiał, ale jeszcze zdecydowałem się przed tym yy, opisać chwilę. Yy, cały nasz sprzęt, która teraz jest tu. Chwytak yy, sprawdził się, był trochę poużywany był. No i jestem zadowolony na razie z, z niego. Tam jakieś testy pierwsze były. E, mamy skoszone jeszcze siano, bo sobie schnie, fajna pogoda. E, będzie czas wywieźć obornik w poniedzieli teraz. Ale to mniejsza o to, możecie stawić łapkę w górę i subskrypcję. Komentarz też mile widziany. Tutaj widzicie, jest to wycięte. Najprawdopodobniej to będzie wszystko już wycięte do zera, lecz posadzka jest, <laughs> no jaka jest. Myślałem, że jest grubsza. I, i, i trzeba tutaj będzie, no na razie tak zostanie, ale w przyszłości jak coś to tu musiała być posadzka grubsza i tutaj było coś tu myślane. No wstępnie jesteśmy dogadani jeszcze na wymianę obornika ze słomy trochę. No bo ma za mało tej słomy wyszło, plus yy, yy, idzie więcej na, na ściółkę taką. Krowy, wszystkie te. Osta- ostatnio ocieliła się ta, później byczka miała, tutaj miała jałóweczkę. I ta czarna też miała jałóweczkę teraz, bo ktoś pytał na komentarzu ostatnio. Ten gruz tu jest też do posprzątania, ale to mniejsza. O, tutaj lada dzień będą, no dwa tygodnie. Ale muszę to przerobić tu jeszcze zaraz, wszystko wyrównać i będziemy jeszcze obsadzać ten wybieg w końcu. Bo chodziłem teraz do roboty, a teraz będzie już trochę czasu wolnego. Wiadomo, niby wrzesień szkoła, jest, jeszcze mi to niestety czeka. Ale co tam, żaden problem podziałać w domu. Kukurydza, jak widzicie, jeszcze jest zielona za mocno.
I ziarno jest za miękkie. Tu będzie trzeba poprzestawiać te baloty wstępnie gdzieś tutaj. Tak, żeby za obrys budynku za bardzo nie wychodziły, żeby tu sobie mogli chłopaki jeździć bez problemu. Te worki też będą niedługo zaczęte spasać, paść. A tu coś widzę, że jakiś kapeć lekki zrobił z tego, bo się przewrócił tak nietypowo. No, mieliśmy je owijać, ale tam dla tylu sztuk to szkoda było znajomego ciągnąć, a z tego też pójdą jako pierwsze do spasienia. Bo te są wszystkie twarde, zbite. No, ja się z wami dzisiaj będę żegnał. Postaram się z tą regularnością co tydzień wrócić, bo ostatnio trochę się to rozjechało. Nie mocno, ale trochę. Dobra, do następnego. Na razie. Cześć.